Daję slowa tam na fejka. Góra, góra, góra.
Leży?
Nice, ładnie.
Leży? Leży? Jest! Widzowie, jest akcja na dzisiaj, słuchajcie. Wiecie jaka? Kupuję jednego skina z nowej kolekcji i gram nim całego rankeda. Gramy całego rankeda tylko nową kolekcją. Siemka Oskar, siemka Kamar, hejka Rozagami. Mamy to, mamy nową kolekcję. Pięknie to wygląda, co? Zobaczmy. Kurde, ten Vandal wygląda fajnie, mega mi kolory przypominają tego, tą koskę, patrzcie. Tego arcade. To mi mega przypomina, patrzcie, popatrzcie tą kosę, przyjrzyjcie się dobrze. I teraz patrzcie na tego Vandala. Strasznie mi to to przypomina. Kurde, no cały zestaw nie chce mi się kupować, bo i tak nie będę grał tym resztą, tymi, re-, wie-, kurde, pozostałymi skinami. Szeryfa mam lepszego. Kto gra Bakim? Katanę już mam, bo tylko Vandal jest yy, jakby opłacalny. Kontynuuj zakupy, oh yeah, cztery tysiące sześćset Valorant pointów, lecimy! Dobra, a może kosę kupimy po prostu, co? Nie no, to raczej mało opłacalne. Zagramy po prostu kataną, bo to jest to samo. Ustawię sobie po prostu na kosę katanę. Jaki kolorek katany? Niebieski do Vandalka, czy taki, żeby kontrastował? Chyba taki, żeby kontrastował, dobra. Vandal, kup przedmiot, kup, użyj skórki. Przepustka bojowa, kup przepustkę bojową. Mamy sześćdziesiąt. Ej, mam jeszcze tysiąc czterysta. Ty, mam w ogóle glitch pop klasyk i glitch pop sztylet, lol. Ten różowy mi najbardziej chyba przemawia na razie, szczerze mówiąc. On mi najbardziej pasuje, taki biało-różowy. Niebieski też fajny, no. Ale ten jest taki cały niebieski jak Ion, a, a ten jest taki wielokolorowy. Imo ten weźmiemy. Jak coś to mam jeszcze piętnaście, więc jak będzie słabo wyglądał w grze, to możemy zmienić na nexta na jakiś inny kolorek. Dobra, wejdę na trening, zobaczę jak to strzela. Ej, ale nie mogę tu go przeładować, bo tu ma full ammo. Myślę, że celowanie ma bardzo fajne. Jak klikacie prawym, to ma bardzo fajne przycelowywanie. To mi się mega podoba. Ale ta przywieszka tu nie pasuje, nie? Ta przywieszka chyba nie pasuje do niego. E, przywieszki, jakaś taka fajna podkolorek. Taki pingwinek? Tak, taki pingwinek, bo jest zima. Czekaj, oddal to. To jest podkolor, bo jestem daltonistą ogólnie, ale nie żartuję. To, to pasuje czy nie pasuje? Nie poszedłem do szkoły S, o ty rozbójniku. Tak? Tak? Nie? Tak? Dobra, dobra, dobra. Za chuja nie? Tak? Takie też zdania podzielone. Sunset. Urlopy minął, jestem chory. Kurde, to zdrowie wariacie. Dobra, gram Jett. A czemu leżysz w szpitalu, wariacie? Co się wydarzyło? Mam jakieś mocne zapalenie płuc. O nie, to dużo zdrowia ci życzę. Dobra, w kolorniku zmieniacie tutaj, patrzcie. Macie czat, tutaj tożsamość na czacie, klikacie, scrollujecie w dół i globalny kolor nazwy i tu wybieracie co chcecie. <laughs> Teraz każdy jakieś tęczowe niki zaraz będzie miał jakieś gradientowe, bo im powiedziałem. No a Wedo ma challenge bez mówienia, no nic nie powie, no ja nie mogę.
Co?
Czemu ty nic nie mówisz?
Serio? Musisz kupić granie celownikiem, wiesz? Także usuń to.
Siema chłopaki, siema.
O kurwa, on już wie. Siema, mam pytanie.
Siema.
Mogę mieć pytanie, chłopaki?
No.
Znacie Folwarra?
No, czasami oglądam na YouTubie tam jakieś ciekawostki czy coś tam.
Nic ciekawego, nie?
O, nowo, o nowym akcie. Nie, fajny content, podoba mi się.
A powiedz coś, Wedo.
Fajne, no ja też lubię. <laughs> Co tam, co tam?
Dobra, nie mogę grać tym klasykiem, bo gramy tylko Vandalem z nowej kolekcji. Ale sobie poniosłem, żeby ładnie wyglądał.
Aha. A to ja nie wiedziałem. Już prawie nam idzie chłopa zabiję.
Znaczy ty nie, ja, ja gram.
<laughs> Prawie chłopa nam idzie, ale to ja może z tobą tak będę grał pi razy drzwi, że będę grał tylko twoim.
Dobra, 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 to tak rób.
Też nim nie grałem.
Ja się idę szybko wywalić, żeby nie oglądali mnie, że troluję potem.
Dzisiaj będę to zabijać tak no.
O, no i easy. Kamil, wymyśl wierszyk poeta. Żyrawka, żyrawka, jebać czereśnie. Ale wiersz co? <laughs> O kurde, aż wyplułem orzechy z mordy. <laughs> Jak dziennik miała superancko, a tobie jak? Nadal nie mogę nic grać. No wyeliminuj mnie.
Daj ci heala, żebyś nie zginął.
Dałem mu kosę z prawego. Dobrze, no i elegancko. A co myślicie o... Kurde, mam, mam orzecha w klawiaturze.
Jebać ich.
Kupiłem właśnie R G X Vandal, ale nie stać mnie na ulepszenie go, ale gówno. Kurde, no.
No, ludzie, Chamber.
Wiem, co czujesz, na spokojnie, ja
Chyba jeszcze cheater.
Kamil Folwarr.
też nie mam tych R-ków zawsze na ulepszenie, bo to jest tak niezbalansowane. Jak dużo skinów kupujesz, to nie masz.
A, jesteś.
Nice, to on co przez ścianę strzela, on ma wywalone, chłopie.
Ale go trafił na farcie, nice.
Mogę grać Vandala w końcu, oj tak, oj oj oj.
Daj mi skina.
Dawaj, gdzie jesteś? Góra?
Przejdź. A. To jest za różowe.
No, ładny jest taki.
Pewnie, że dla mnie idealny.
No, nie ma jakby wyboru dużego poza nim, jest tylko niebieski jeszcze fajny.
A jakie są jeszcze kolory?
Nie ma. No jest czarny, ale czarnym nie chce mi się.
Czarny to pewnie najgorszy, jeden leży. Mam iść z tobą?
No.
Ale uwyśny kolor, no fest.
Patrz prawo.
Ja już się przyzwyczaiłem do czytania czatu i ja ci będę czytać dzisiaj. Dobra?
Dobra.
Dobra. Shiftuj. O, przepraszam za przekleństwo.
E.
Shiftuj! Kocham cię.
Kocham cię.
<laughs> O kurde. Ej, Roza, ja też chcę u was grać, pamiętaj co ci mówiłem wcześniej, nie? Pozdro. Aaa, gdzie on kurde okulary zakłada, debil?
O! Co jest?
Wedor siema.
Ej, nie ma ich! Gdzie oni są? Tam omen u ciebie będą.
No i teraz Kamil Folwarski znowu. Dawaj, Omen, dawaj!
Zaraz, żebym, żebym tam nie wpadł! Kurde, się zagapiłem, no.
Wpadłeś chyba, co? Jak śliwka w kompot! <laughs>
Potwór na wolności, no rel, ale się wybroniłem pięknie.
Wedo, pisałeś to na lepsze? Możliwe.
Dobra, no jak na to, że gram tylko tym wandalem, to nie jest tak źle.
Masz jednego, więc jest okej. Też jednego tylko zrobiłem z tego. Ale fajny, jak na razie, przyjemny ma dźwięk. Leży jeden. Daję slowa tam na fejka. Góra, góra, góra.
Leży?
Nice, ładnie. Daję daleko orba.
Leży?
Uważaj, misiu. Jeszcze jeden.
Leży?
Nice, jeszcze jeden, jeszcze jeden pewnie.
Mi się wydaje, że on plecki będzie zachodził.
Nie, ja czuję, że nie.
Jest! Pięknie, Folwariry!
Lecę, ładnie.
Ale ikona zabijania do dupy, nie zwróciłem uwagi, ale Folwariry, quadra kill! To chodzi, o to chodzi. Poza tym zawsze masz ochotę. Dobra, ja nie, ja czytam jakieś losowe wiadomości wyrwane z kontekstu i nie wiem, o co chodzi. Pięknie mi się, pięknie, elegancko, dokładnie. Spike here, can you take it? Please, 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 I love you. No problem. <laughs> No problem. Sam mówię za niego, wiesz, o co chodzi.
Can you take spike? Yes, thank you, no problem.
Uuu, ale dźwięk jest taki, kurde.
No jest taki kurde.
Ej, to wygląda trochę broń jak z Overwatcha, taka broń. W sensie nie, że wygląda jak z Overwatcha, ale pasowałaby do Overwatcha nawet.
Czekaj, muszę włączyć jedno ustawienie. Seczka ma ścianę na górze Grim Venemi. Czekaj, to takie, żeby skiny ładniej wyglądały. Które to było?
Ty to dawaj, ja zboostuję nas.
Sekunda, to było Bloom. To był Bloom?
Bloom to jest rozmycie.
Nie, Bloom to nie jest rozmycie, rozmycie jest dosłownie pod tym.
Leży.
Nie wiem, a on jest jeden. Omega całkowicie to samo, co powalone na Omega. Nie aż sobie powiedzieć kocham, kocham Prizu na odcinku YouTube. No chyba właśnie powiedziałem. I bo to możliwe, że będzie na YouTube, jeśli dźwięk się nie zepsuje.
A powiesz, kochasz Wedo na odcinku?
Kocham Wedo.
Wow, ja też!
Oj, misklik, aż żem podskoczył z wrażenia. O, ja się go boję, ja się go boję.
On wants to play, co jest? A czemu ja instalokuję jetką? R kurde. <laughs>
A czemu ja instalokuję Jetcom Reynę? A ty co tu robisz?
Czemu ja instant jak debilek taki?
Ej, gramy jeszcze nowym szeryfem, co jest? On się inaczej wyciąga.
Po prawej folwarr.
Wedo nie ma dziewczyny, więc kocha siebie, R R. A czemu grałeś szeryfa?
No bo to jest nowa kolekcja, możemy nową kolekcją. Bo gramy tylko nową kolekcją przecież.
Aha, bo to była nowa kolekcja. Ulala.
Ej, macie tego nowego szeryfa? Bo ja mam tylko Vandala, bardzo bym chciał szeryfa.
Komentuj jego rozgrywkę.
No i teraz na blisko Fate, sytuacja jeden na cztery, jedna eliminacja na jego konto.
Dobra, zmiana, zmiana. Bardzo ładna eliminacja na jego koncie. Widać różowy celownik, jeban. Dobra, nice try. Gram szeryfem tą rundę.
Patrz, jak on się wyciąga.
Ale jest gruby.
Pokaż jeszcze dla widza.
Jest gruby.
W sensie on się wyciąga normalnie, ale tak fajnie, tak wiesz, dochodzą do niego te... Sam jesteś gruby? Hmm.
Zgłaszam stream, pozdro, za co? No skin jest gruby, no. Pokaż go na streamie. Woluję. Nie mam wola.
Skurczybyk. Dzięki Julia siedem za followa.
Wstawaj, misiu.
Misiu, plecy, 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 misiu!
Przepraszam, Rejs.
<laughs> Ja tylko widziałem, jak tam z tyłu za tobą przeszedł.
Nice try. <laughs> No.
<laughs> Tety.
Ja ci mogę kupić, jak potrzebujesz. A ty masz... Ale mamy siana, ty.
No mamy siana. Ale mamy, mamy.
Ej, ale nie, daj mi go, daj mi go, daj mi go.
Ale co?
Daj mi go na chwilę i patrz, ja ci coś pokażę.
Ale co?
No wyrzuć skina.
Ale co?
No skina, no gramy chyba challenge.
Ale nie?
No kupię ci.
No wiem, wiem.
Patrz to i patrz to, jak on wygląda, jak się ruszasz.
No.
Jak takie, jak karnetówka typowa, nie? Patrz. Nie, u mnie, u mnie.
A no tak, no tak, no tak.
Zwykła karnetówka, tak wygląda jak gówno.
A stoi w miejscu.
No jak blisko to ładnie wygląda, ale jak z daleka, patrz.
Nie, no też wygl- wygląda, jakby był z karnetu, w sensie...
Ale z daleka, ale nie podchódź jak z daleka, debilu. No patrz, takie gówno, nie?
No taki karnetowy, no wygląda jak karnetowy z daleka.
No, taki typowy, no. Ej, wskocz tu, wskocz tu, zwoluję cię, mistrzu. Weź, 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 weź.
Kurde!
<laughs> Dobra, jest omen na szczęście.
Chodźcie.
Dawaj, dawaj, jazda, jazda. Ej, no, no, na wallu jest! No i teraz Kamil Folwarski. Będzie tutaj mieć jednego przeciwnika, może nawet dwóch, nie wiedzą chyba o nim przeciwnicy. Brimstone tutaj już dostał hedzika ładnego, dostał flesza na papę.
Kurde, nic nie widzę.
Kamil!
Nie! Ja pierdzielę, ludzie!
Żeby ci ta kula pękła, kryształowy Mati.
Jaka kula?
No kryształowa.
A ja nie mam wandala, ja nie mam wandala.
Ja też nie mam wandala.
No to co, chodź na mida się wydupcyć.
Czekaj, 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 spokojnie wariacie. Patrz co ma fejtka.
No ja biorę pierwszy i na zmianę bierzemy go wtedy. Ja zabijam jednego, później ty i później ja. O kurde.
Ja nie mogę.
Masz z niego, z niego masz.
Ale kurde, no nie mogę.
Przepraszam, czy mógłbym poprosić skina w tej rundzie może, czy też
A, no tak.
Daj, daj na chwilę.
Ej, pociąg! <laughs> Ty go wywaliłeś. Ej, pociąg! Co ty robisz?
Ej, wskocz na ten kaktus. Ej, pa, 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 jaki mam pomysł, dawaj, wskocz. Ja ci zawoluję.
Ło chłopie!
A wiesz, że nie możesz strzelać.
A wiesz...
A nie mamy broni.
Ale ja mam.
Blisko.
Leży!
Ej, chcesz czarnego, zobacz.
Daj, pokaż.
Co? Co to jest? Poczekaj! Ole piękne! Patrz przywieszkę!
Wow.
Co to jest za przywieszka?
Wow! Ej, dobra, to jest przepiękne!
to
Siema Zaksu.
Ole pasuje, ty,
Co sądzę o Zaksu? Mega sztos. Ej, nie wiem, epizod siódmy, ale mega fajna.
No nie, no dostałem głowę, bo się zapatrzyłem na czat.
Mega fajna jest ta przywieszka. No ale ty kurde, bym cię normalnie tak bym cię kurde spotkał, to bym cię przytulił. Robię bardzo głupią rzecz.
Poczekaj.
Wychodź, wychodź.
Lewo Side, lewo side.
Tak.
Leży.
Nie wiem, czy tam go nie ma.
Wiem.
Dead, Brimi.
Daję mu slowa tam im. C T będzie
Jest, jest, jest prawo. Right, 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 sage right.
Stajmy w trzech w linii. Chodź w linię do nas, Omen, chodź. W linii zostańmy w trójkę, żeby nas zabić.
Chamber here also. Uważaj, uważuj. Ej, robię mu taki W K. Nice.
I dawaj gramy tylko tapy w tej rundzie. Dobra? Bez full auto grajmy tą rundę.
Dobra. Siemka, Albercik.
X D.
Myślałem, że już się wydupcyłeś. Tutaj.
O, już. sześć sześć, idzie mu łeb w łeb. Fate, request sheriff, please.
Can I have it too, please, baby? Kurde, minus pięćdziesiąt.
No nie mogę, no. Ja mu daję kosę z prawego.
Czemu nie dwa Dwa lewe mogłeś.
Ale no nie mogę zabić go chyba z kosy.
A, no w sumie ja, ja prawie dałem dwa lewe, no to w sumie by... Ale ja mogę, nie? Ja i tak zabiję jednego z Classic.
Ale Fate'ka troluje, ja nie mogę. No czemu nam nie rzuci tego?
Nie wiem, co jej to zmienia, ale tacy ludzie, co nie dropią skinów, to są dla mnie tacy dziwni. Co to jest dropienie skina? No nie wiem. Nie dropnę ci skina, bo te skiny nie grają. Może to im ekonomię psuje. No dobra, no on ma takiego babola w nosie. Dobra, kupił sobie, idziemy za nim, chodź.
Idziemy za nim. Presję na nim wymusimy, żeby nie chciał przegrać. <laughs> Co tam? Plecy, plecy!
Plecy jest.
Kurwa.
<laughs> A, no.
<laughs> Żeś zdaszował, wariacie.
Ile to?
Chciałbym powa <laughs> zobaczyć. Ale ta Reyna ma mordę ładną, no. Chciał, chciałbym powa przeciwnika. Buziaka dałem. Ej, chodź i dasz mi busa na ściankę. No i zobacz.
No dobra, biegnę. Nam idzie dużo chyba.
Mi coś.
Idę im na plecy?
Kurde, ale jestem on fire! Muszę wyciągnąć orba, bo jestem... Ale rym fajny.
Poczekaj, poczekaj, zabiję ich.
Nice. Jeszcze jeden. Nice.
Yeah, ej, mam szeryfa, udało mi się. Ty, muszę go tak pilnować.
No.
Da się go tu gdzieś odłożyć. Ej, tu go zostawię w rogu i nikt go nie weźmie.
Kiedy wróci w Icebox? Oby jak najwcześniej, bo kocham Iceboxa.
Właśnie nie rozumiem tego, dlaczego jak jest zima, to nie dodadzą Iceboxa na zimę, skoro to
Jej.
No.
jest mapa, która po prostu... No nie, no nie rozumiem tego, nie ogarniam. To nie jest tak, że ta mapa nagle stała się niegrywalna.
<clears throat>
Tylko po prostu oni ją postanowili usunąć i nie ogarniam, dlaczego tak.
No bo no, no dla mnie też.
Nie czaję, czemu w grze nie mam mapy śnieżnej w zimie.
Ja bardzo lubiłem. Nie rozumiem, dlaczego w tej grze nie ma wszystkich map po prostu, co to zmienia. Za duży, za dużo, za mało osób gra, żeby ten? Lewo dół. Na wallu jest Kamil, na wallu. Nice. Nice, nice try, nice try.
Skurczybyk.
Pokaż, pokaż tą katanę widzom, pokaż tą katanę widzom.
Dadzą prawdopodobnie na nowy epizod. No mam nadzieję, że nowa mapa będzie w styczniu, bo jak nie, to ta gra, oj nie, no nie wróżę jej najlepiej, w sensie no to...
A, dwóch nam idzie.
No nie dodadzą styczeń, czemu? Bo Sunset wyszedł cztery miesiące temu poda, no wyszedł w sierpniu ósmego, to prawda.
Czemu?
No. Odrespaj mi da.
Co on miał?
Robię im plecki.
Co on miał, jak myślisz?
Nie wiem.
Wandala. Jeden był mid, uważaj.
A, siedzi to.
Od pleców, od pleców masz jednego. Od pleców będzie Brim.
Aj! Krzysztof Ibisz! Krzysztof, Kryształowy Mati. Nie wiem, czemu przeczytam Krzysztof Mati. Wszystko. Nice. A, je, m, ty żeś ścianę dał dobrą, bardzo.
Specjalnie dałem taką, że bo wiedziałem, że wyjdzie przez to.
Tak, tak. Mega dobre, mega dobre, mega dobre O P.
Wariacie, wariacie.
Ej, a...
Podoba mi się ta przywieszka.
Mi też, no? A chcesz się zamienić?
Ma jak kurde tak szczekniesz ładnie z dwa razy.
Uf, uf.
No tak ładnie.
Ale głowa mnie boli, nie mogę bardziej. Dzięki.
Niezła wymówka.
Jak ci się podoba ten Lego Fortnite? Spoko, myślę, ale w sensie, no zagrałem, ale...
Grałeś to? My w to graliśmy z Kamoksem dużo nawet, ponad godzinę.
Nie wiem ile jeszcze... W sensie nie wiem, co tam się dokładnie da robić, wiecie, dalej, dalej.
My budowaliśmy, możesz później z nami pograć. A ty chcesz tak, żeby ten...
Nie idą tutaj, bo... Ale nie, nie, nie raszuję, bo tam... Cały czas ktoś raszuje, ale bekam, yo! A ten jak tu wlazł?
Bardziej się odbija niż bekasz.
A te bekiem, dobra.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Czekaj, idę.
Za mną stań, przede mną instant, instant przede mną.
Jestem. No to kurde. Dawaj. Aaaa! No i ginę. trzy, dwa, jeden, oj, żyję. Ty, sp spalił i...
Ojoj, Monster Hunter coś tam. On będzie, Gekko będzie flashować pewnie, nice.
Ha! O, sorry.
Kurde.
Nowy dźwięk Dasha.
Flash ci. Flash leci i daje ci heala. Nice.
Yo!
Leży i...
Ej,
Kolejny.
No i teraz Raze. Sytuacja, w której ma przeciwnika na wyciągnięciu ręki.
No i teraz torpeda.
O, jest. No. <laughs> O, grasz moim celownikiem.
Nie wiedziałem. Oj, ty, patrz, jak się zrespiłem.
Dzięki.
No tak, tak, tak.
Ej, ty grasz moim celownikiem, nie?
No pewnie tak, no bo mam go z odcinka.
Dobra. Bo nie wiedziałem, czy ja mam ustawienie, bo jak oglądałem ciebie, to miałem mój i nie wiedziałem, czy ja po prostu mam ustawienie, że cały czas widzę twój celownik, czy ty masz. Dobra.
Bo on mi przypomina mój.
Dajesz mi tu boosta, a ja wchodzę i ich całuję w usta, w tą Reynę, tak jak <laughs> wcześniej, rozumiesz?
No, no, no.
Dobra.
Nie mam revive'a. Jak macie tak czasem, więc gramy challenge i otwieramy, no. Oni plantują już? Chodź torpeda, to cię dos... O kurde, nieważne. No i teraz zmadowany Kamil Folwarski. Nie wiem, czy on poszedł od komputera, czy po prostu się nie odzywa.
Jeszcze tu jest jeden.
No oczywiście, że poszedł, bo jest śmieć.
Ej, odeszłeś od komputera? Ej, odeszłeś od komputera? Ej, odeszłeś od komputera? Ej, on odeszł od komputera chyba. Ej, odeszłeś od komputera?
I czym ja mam zagrać? Ej, odeszłeś od komputera?
O, jeszcze jeden, jeszcze.
Ej, macie tak, że normalnie se Mikołaja jecie całego, chłopie?
Blisko. Dobra, git, dobrze, że nas tak zabili w ten sposób.
Dobra, laki. Ej, takie połączenia. Czekolada plus takie chrupiące wafle, mega dobre. Mm, dawaj.
Szybko wyrzucaj! Szybko, szybko. Dzięki.
Dzięki. Czy połączyłem Mikołaja?
Ale tam dojeżdża tego mida dzikus.
Jest. Nie, oni mają cheaty.
Jaką rangę dostanę po grze dwóch sekund w nowym akcie? Aha, nie dostał heada.
No i mamy walki wojownik.
Ej, bo my chyba dasz mi od Vandala.
Aha. Jesteś po jakiejś szkole stand-upu? Daj chwila, daj chwila.
Nie mam.
Czemu ty siebie leczysz? Nie. Dzięki M C T H i Kens, witam.
No nie wiem.
Znaczy, siema po prostu. <laughs> Nie wiem za co dziękuję, ale witam. Reporcik dla Fate.